Dobra, jakbym prosił o chwileczkę tak ciszy, dobrze?
Jestem bardzo szczęśliwa. Cała ekipa wyszła z uśmiechem, zadowolona, więc cel został osiągnięty.
Było to super przeżycie. Było... Nie wiem, jak to nazwać, no naprawdę było super.
No, ten tydzień minął pracowicie z dziewczynami. Atmosfera była bardzo miła. Dziewczyny są bardzo sympatyczne, mają doskonałe podejście do klientek.
Wrażenia są naprawdę wspaniałe. Zaczęliśmy od pielęgnacji twarzy, później były rzęsy, paznokcie, włosy, no i teraz sesja zdjęciowa.
Zauważyłam, chyba że zawsze przychodzisz.
Czułam się bardzo zaopiekowana. Czułam się bardzo taka otulona opieką.
Trzy równie fantastyczne i przesympatyczne kobiety. Jesteśmy właśnie świeżo po sesji zdjęciowej, która wypadła fenomenalnie. Każda z nich dała z siebie 100% albo i 120%. To na pewno nie ostatni raz, kiedy tworzymy taką akcję. Powiem więcej, już myślimy o kolejnej edycji.
Dziękuję za efekt końcowy.